Nie metki ciuchów i nie kolorowe sny. Gest jest potrzebny, pomaganie jest trendy. W twych oczach widać ból, nadzieja wiarą w cud. Pomóżmy go spełnić, to piękne jest i trendy.
Być człowiekiem znaczy żyć dla ludzi. Żyć dla ludzi znaczy umieć pomóc, dać nadzieję zamiast się nią łudzić i przekazać sobie znak pokoju.
Gorzki, tell us about what other projects you have on board apart from obviously Pomaganie jest Trendy.
Czy oprócz Pomagania jest Trendy właściwie niedługo wejdzie do kin nasz film, film Scarlands, tak, w którym między innymi właśnie Krzysztof Ibisz też gra. Film, który zrobiliśmy na zero budżetu i właściwie 2 lata on leżał sobie na półeczce, bo chcemy, żeby za 0 zł był dostępny dla ludzi. I tu znowu się odezwę do Gazety Polonijnej, żeby Gazeta Polonijna też nam pomogła pokazać to Polakom w Wielkiej Brytanii.
Praca nie jest jedyną rzeczą, którą dziś straciłeś.
Nic nie umiał. Nic nie wiedział. Ogólnie nic.
Jak leziesz po highwayu, ty! Ciulu jeden, ty!
Dotknięty przez Boga lansu, uwierzył, że jest zajebisty.
Od dziś twe imię brzmi STF.
Historia każdego polskiego celebryty w pigułce. Cichopek, D-Bomb, Gorzki, Opczowska, Kleba, Godlewska, Misie Haribo i Mroczek. Rafał Mroczek. A Ibisz się nie załapał.
Dlaczego, chłopaki? Dlaczego?
Szykuję też swoją płytę. Na mojej ostatniej płycie pojawiło się wiele gwiazd ze Stanów, raperów, tak? Czy Bizarre 12, czy Wu-Tang Clan. W tym roku prawdopodobnie uda mi się do końca roku wydać kolejną płytę, którą chcę zrobić, że tak powiem, w stylu nietypowym dla siebie. Będą to klimaty połączony rap z klimatem klubowym, tak na dobrą sprawę. Chciałbym się spróbować w tym gatunku, w Polsce jeszcze nikt tego nie robi, dlatego właśnie ja chcę być pierwszy. No i generalnie to są moje najbliższe plany.
Okay, and you were saying rap involved with electronic music. Who are your inspirations for that musically?
To znaczy tak na dobrą sprawę zainspirował mnie przede wszystkim chyba Pitbull. Pitbull, który po prostu no to, co on robi, to po prostu no wymiata. I chciałbym spróbować zrobić to w języku polskim. Może nie dokładnie to samo, tak? Bo tu nie chodzi o to, żeby kopiować. Natomiast coś właśnie w klimacie, który mógłby być porównywalny.
Kiedy mnie tulisz, twoje dłonie budzą rozkosz, twoje ciało płonie namiętnością. Podejdź, podejdź, w tobie drzemie boskość. Mamy coś, co ludzie swą miłością. Jedni chcą to zepsuć, bo zazdroszczą. W innych nasze szczęście budzi złość, bo te uczucia z serca płyną prosto. Szczyty szczęścia to jest nasz horoskop. Dawka uczuć szczerych prosto z serca, pocałunki, których nie oszczędzam. Zaufanie chroni nas jak twierdza. Seks to w tej miłości nas utwierdza. Nędza w sercach, które złość nakręca.
Na złe emocje nie ma miejsca. Cel jest ten sam, chcemy szczytu szczęścia. Mamy dar miłości i potencjał.
And in terms of your inspiration in general for Polish rap, do people like Paktofonika, did they inspire you growing up?
W ogóle jeżeli chodzi o Paktofonikę, to tak na dobrą sprawę powiem taką małą anegdotę.
Okay.
Na dobrą sprawę po części być może jestem powiedzmy twórcą sukcesu Paktofoniki. Dlaczego tak być może jest?
No.
Dlatego tak jest, ponieważ my pierwszą płytę nagrywaliśmy również u Igora w studiu IGS, gdzie oni nagrywali.
Yeah, well.
I ja pewnego wieczoru, kiedy zostałem sam w studio, zacząłem bawić się beat maszyną, na której powstały wszystkie bity na Paktofonikę.
Wow.
Nie wiem, co zrobiłem, ale wykasowałem wszystkie bity, w związku z czym Igor musiał pracować nad całą Paktofoniką od nowa. I być może jestem ojcem ich sukcesu, że mu zrobili bity, które osiągnęły taki sukces, tak? Na dobrą <laughs> sprawę tak to wyglądało. Natomiast jeżeli chodzi o samą Paktofonikę, tak na dobrą sprawę to jest na pewno duży sukces Magika, jego popularności wówczas, tak? Jego niepowtarzalnego flow, jego niepowtarzalnego stylu, tak?
Yeah.
Teraz mamy film Jesteś Bogiem, który...
Yeah, how did you find that? Have you seen the film Jestem z Bogiem?
Tak, natomiast jeżeli chodzi o to, znam tych ludzi, ten film jest trochę przekłamany, tak? Tak na dobrą sprawę nie jest pokazana prawdziwa historia Magika, która jest bardzo ciekawa i liczę na to, że ktoś w końcu zrobi film o Magiku, bo to jest bardzo ciekawa postać.
Yeah, bardzo.
Bardzo serdecznie pozdrawiam czytelników Gazety Polonijnej, wszystkich Polaków za granicą, nie tylko w Wielkiej Brytanii, bo tak naprawdę jesteśmy wszędzie. W nas jest siła, w nas jest potencjał i cieszę się, że coraz bardziej to jest dostrzegane. I co ciekawe, także przez branżę, przez show biznes, tak, na całym świecie. I właściwie mam nadzieję, że my też będziemy mogli się jako projekt Pomaganie jest Trendy pokazać. Tym bardziej, że teraz planujemy opcję promować nazwę Helping is Trendy, w którym pojawią się, co prawda będzie taki kawałek Hit Rappers, czyli Helping is Trendy Rappers, w którym pojawią się czołowi raperzy ze Stanów.
Yeah. Mm-hmm.
Być może też pojawi się jeden z wysp, właśnie Dizzee Rascal, ponieważ negocjujemy z nim. Więc mam nadzieję, że tak na dobrą sprawę zaistniejemy nie tylko wśród Polaków, ale pokażemy się jako Polacy wśród prawdziwych Anglików. Generalnie mamy raperów ze Stanów Zjednoczonych przede wszystkim, tak? Oprócz Dizzee Rascala. Z Polski właściwie będę tylko ja. I to nam właśnie jest taki motyw, ja jakby jako twórca dlatego się tylko pojawiam, bo czuję ten obowiązek, natomiast jeżeli chodzi o raperów ze Stanów, są to ikony i ludzie jakby topowi, no prawdopodobnie także będzie 50 Cent, więc to jest naprawdę ludzie topowi. Chcemy promować na świecie tą całą akcję, bo uważam, że ta akcja ma potencjał, w Polsce wiele, wiele udało nam się zupełnie nic właściwie nie robiąc, tylko sobie robiąc to, co robimy na co dzień, pomóc tym fundacjom, dlatego chcemy pokazać to światu.
Okay. And did you have trouble getting the celebrities to come to you? Did they come to you, or how did it work? How did you get all the celebrities here to work with you?
Jak udało się zrobić tych wszystkich, generalnie właściwie wszyscy mi zadają to pytanie, a nie znam na nie odpowiedzi. Dlaczego? Z tego względu, że No właściwie to był telefon. Zadzwoniłem na początku właśnie do Krzyśka Ibisza przy pierwszej edycji, czy Agnieszki Włodarczyk. Zadzwoniłem, oni właściwie nie pytali o co ten, mówią, tak, fajny pomysł, wchodzimy w to, więc tak na dobrą sprawę to było nie znam sam odpowiedzi.
Yeah. Okay, well, thank you so much for your time. I'd just like to say I think it's a really wonderful cause and you've done so well with it. Congratulations.
Dziękuję serdecznie, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich czytelników Gazety Polonijnej i Polaków za granicą.
Obietnice dają radość wszystkim, politycy czerpią z tego zyski. W dobie złudnych pragnień i decyzji wciąż Polacy okupują wyspy. Bez perspektyw trafnych inwestycji, tuszowanych magią telewizji, błędy wytykając opozycji. Witaj w Polsce, tu trwa ciągle wyścig. Tutaj miłość równa się korzyści. Tu pieniądze uczą nas magii. Tutaj każdy marzy o Irlandii. Witaj w kraju, gdzie nie siada mucha. Cisza! Tu są wszyscy na podsłuchach. Każdy Polak żyje niczym książę, zarabiając w miesiąc 2000. Żenujące, takie są realia. 08 miała być Irlandia. Z nowym rokiem miało żyć się lepiej. Zwykły Polak nadal biedę klepie. Zwykły Polak nadal biedę klepie.